Dzień dobry Państwu. Dzień jak obszył, piękny. Proszę Państwa, chciałem Państwu opowiedzieć o lampach firmy Telefunken, które nazywały się Arcotron. To były lampy z zewnętrzną elektrodą sterującą. Jedyne w swoim rodzaju lampy z zewnętrzną elektrodą sterującą. Nie słyszałem o innych. Co prawda były jeszcze lampy z zewnętrznymi elektrodami, ale o tym może kiedy indziej porozmawiamy.
Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy. Radiowe Pogaduchy, czyli spotkania miłośników, kolekcjonerów i renowatorów starych radioodbiorników i telewizorów. Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj pokazać Państwu ciekawą lampę firmy Telefunken, nawiązując do naszego przedmówcy Jacka Poznania. I tu jest taki drobiazg Telefunkena jak lampa Arcotron. Lampa jest szczególna. Szczególna, ponieważ jest to lampa z zewnętrzną elektrodą sterującą, czyli z zewnętrzną siatką. Jest to trioda, typ jest 201. Był jeszcze drugi, o czym dalej. Ta trioda pracowała jako wzmacniacz. Ona jest bardzo rzadka na rynku kolekcjonerskim, kosztuje gdzieś teraz 300-400 euro. Raczej są niesprawne i nikt tego nie usiłuje robić. Co tu jest charakterystyczne, bardzo już tutaj napisałem, to napięcie żarzenia wynosi tylko 1 V przy prądzie 0,25 A. No, ciekawy parametr, no ale przechwyt, czyli nachylenie 0,06 mA na volt, więc bardzo, bardzo kiepsko. I lampa jest nazywana inaczej lampą ołówkową, bo ma kształt ołówka, no raczej stolarskiego powiedzmy ołówka, bo wyraźnie widać, że jest płaska. I na zewnątrz posiada siatkę sterującą, siatkę pierwszą i jedyną. Tutaj widać z boku wyprowadzenia po obu stronach, wyprowadzenia do cokołu.
Tutaj mamy trzy nóżki, więc mamy żarzenie katody, żarzenie prądem zmiennym, o czym nie dodałem, i anodę. Wewnątrz jest anoda. A trzecia elektroda, siatka, to jest, można powiedzieć, metalizacja podłączona do cokołu. Była jeszcze jedna taka lampa produkowana przez Telefunkena, to jest też Arcotron typ 301. Ona pracowała jako demodulator, tamta była wzmacniaczem, a tu jest demodulator, tam wzmacniacz MC, a tu jest demodulator i co ciekawe, to jest lampa jonowa. Nie, wewnątrz są pary rtęci, ponieważ to jest lampa jonowa, więc ona pracuje jako demodulator. I te lampy z zewnętrzną siatką były tylko dwie. Jeśli mnie tutaj widzimy te lampy, czerwona i niebieska w odbiorniku i dwie lampy zwykłe. Jeśli ktoś mnie spyta, dlaczego, zawsze pytanie zachodzi, dlaczego oni to zrobili. Zdania są bardzo podzielone. Te lampy były produkowane tylko w roku 30 i 31. Proszę Państwa, te <clears throat> obie lampy zupełnie nie zdały egzaminu praktycznego. Następowały przerwy w odbiorze, lampy się przytykały, były podatne na wpływ temperatury. Ale co najdziwniejsze, nie potrafię Państwu odpowiedzieć na zasadnicze pytanie, dlaczego oni to zrobili. Zrobił to inżynier, zresztą z powodu nieudanej produkcji został zwolniony z firmy. Niestety i to była klapa Telefunkena wielka. Dlaczego? No nie wiadomo, chcieli uprościć, chcieli zrobić tańsze, łatwiejsze lampy, ale nie tędy droga okazało się. Proszę Państwa, nie szczędzili pieniędzy na reklamę. W 30 i 31 była duża kampania reklamowa Telefunkena. Tutaj mamy jeden. Reklamują nie stosować innych firm, tylko Telefunkena lampy TAP, może płaskie. Ale my to tłumaczymy na lampy, powiedzmy tak potocznie, ołówkowe.
I to jest jedna z wielu reklam. A tutaj mamy schemat, typowy schemat takiego odbiornika z dwoma lampami Arcotron 301, tak jak mówiliśmy na początku, to jest demodulator i dalej jest 201 wzmacniacz MC. Niestety nie udało im się i z tego właśnie zrezygnowali, bo w zamiarze mieli zamiar wyprodukować jeszcze lampę głośnikową oczywiście. Nie dali rady, wycofali się z lampy głośnikowej i zastosowali lampę już typową RS-134, lampa głośnikowa, no i zwykła lampa RG 354, prostownik jednopołówkowy. Co tu jest bardzo, bardziej skomplikowane, no dwa żarzenia, ponieważ tu mamy ten 1 V na te arkotrony, a tutaj mamy znowu 4 V na lampę głośnikową. No nie mówiąc o lampie prostowniczej, ale to zwyczajowo. No, co tu widzimy? No prosty układ, bo to jest przecież rok 29, 30, układ reakcyjny, jednoobwodowy, fale długie i fale średnie. O, nic dodać, nic podzielić. A tu mamy odbiornik, który wykorzystał te lampy. To jest odbiornik typ 12W. W na prąd zmienny weksel. Odbiornik moim zdaniem ładny. Naszemu koledze się nie podobał, mi się bardzo podobał. No ale to była ta nieudana produkcja, gdzie mamy lampy 301, 201 i ta głośnikowa 134 i RGN pojedynczy. Tak wyglądał prawdziwy ten odbiornik. To jest tył odbiornika, ale tył odbiornika już, jak widzimy, 33W. I tu są lampy już typowe, normalne lampy REN 10042, dwie lampy i dalej jest ta głośnikowa i prostownicza. Dlaczego ten poprzedni typ był już nieudany i kolejne modele były produkowane właśnie z tymi zwykłymi lampami typowymi. Wycofali się z lamp ołówkowych, ale ten model kolejny właśnie się nazywał typ 33W i miał już wszystkie cztery klasyczne lampy.
Na spodzie tego odbiornika była instrukcja obsługi, no typowa. Tu mamy na początku narysowane i w środku obsada lamp, więc Arcotron 301 i 201, dalej głośnikowa i prostownicza. No i nic tutaj znowu ciekawego nie ma. To była na dolnej płycie przyklejona taka tabliczka. Właśnie tu patrzę nazwisko tego, to Günter Jobst, ten inżynier, który to wyprodukował i który został zwolniony z Telefunkena za tą nieudaną konstrukcję. Cóż by tu jeszcze dodać? No chyba tylko to właśnie, że to jest bardzo, bardzo rzadka lampa, bardzo rzadki odbiornik. Krótko był produkowany. Był to błąd Telefunkena, ale to są nieuniknione koszty postępu technicznego. Jest z tego jakiś zysk dla konstruktorów, że nie tędy droga. Wydawałoby się, nie wiem, czym była podyktowana ta oszczędność, bo siatka zewnętrzna. Natomiast inny pomysł jest, to była katoda zewnętrzna i moim zdaniem miałoby to duże szanse powodzenia, ponieważ właśnie w tych lampach no po prostu psuła się najczęściej katoda, ulegała przepaleniu. To jest wada tych lamp. Włókna żarzenia były nietrwałe, delikatne, od wstrząsów się psuły. I następna firma zastosowała wymienne włókno żarzenia, ale to o tym kiedyś indziej powiemy. Po prostu był otworek w lampie, przez które była przewleczone włókno żarzenia. W wypadku awarii można było wyjąć i włożyć kolejne włókno. No to jest jakiś logiczny pomysł, ale też nie zdał egzaminu. Tu mamy dalej te lampy wielokrotne, sławne kolega Andrzej opowiadał, prawda, lampy lewego, gdzie było dwa, trzy systemy, ale były przede wszystkim oporniki i kondensatory, co właśnie ciekawe, bo lampy wielokrotne później były, ale były tylko same systemy elektrodowe, jakieś tam ECH3 czy ACH1. A tam jeszcze W tym lampach lewego zastosowano oporniki i kondensatory wewnątrz w bańce, a te oporniki i kondensatory też były w bańkach, dodatkowo w rurkach próżniowych, co podnosiło koszt. No ale wiadomo, w przypadku awarii jakiegoś elementu tej lampy należało wymienić całą lampę, no, która zawierała niebagatelną część konstrukcji. To by chyba było na tyle. Dziękuję kolegom.